Hej, witam Was serdecznie na kanale mobidoktor. Xiaomi to amerykańska firma, która współpracuje z powoli stającą się legendarną marką Xiaomi. Dziś przedstawiamy Wam zegarek, który z powodzeniem możemy nosić zarówno na co dzień, jak i sprawdzić się powinien podczas uprawiania sportu. Zapraszam do testu Xiaomi Amazfit Bip. Xiaomi Amazfit Bip to przede wszystkim niedroga opaska sportowa, która może nam również zastąpić tradycyjny zegarek tak na co dzień. Amazfit ma sporo zalet, o których postaram się w tym krótkim teście powiedzieć. Amazfit to przede wszystkim kwadratowa tarcza, która przypomina wielkością tę z Apple Watcha. Zegarek wyposażony został w ekran o przekątnej 1,28 cala i rozdzielczości 176 pikseli na 176. Co ważne, przykryty został szkłem Gorilla Glass 3. Lekko wystaje poza obrys koperty, co może być jednak przyczyną uszkodzeń. Wykonany został z ceramiki na froncie oraz plastiku na rewersie. Po prawej stronie znalazło się miejsce na imitację pokrętła, które można wciskać. Krótkie wciśnięcie powoduje, że wychodzimy do głównej tarczy lub cofamy się o jedną opcję. Dłuższe odpowiada za włączenie i wyłączenie stopera. Oczywiście nie jest to zwykły stoper, ponieważ prócz odmierzanego czasu liczy nam też kalorie, kilometry, kroki, puls oraz nawet przewyższenia terenu. Oczywiście wszystko to w czasie rzeczywistym. Warto na tym etapie powiedzieć, że jako jeden z nielicznych w tej cenie zegarek posiada już wbudowany moduł GPS. Zaletą jest również waga urządzenia. Amazfit waży zaledwie 35 gram, sprawia to, że praktycznie nie czuć go na ręce. Ciekawie prezentuje się ekran. Na pierwszy rzut oka nie wygląda on efektownie. Duże ramki, szare, wyprane kolory nie zachęcają, aby dłużej na niego patrzeć. Jednak posiada jedną nieocenioną wadę. Potrafi być czytelny po całkowitym wygaszeniu podświetlenia. Bez problemu da się przeczytać godzinę i w pełnym słońcu, ale i także pod różnymi kątami. Po włączeniu podświetlenia ten efekt jest już mniej przyjemny, ale być może dlatego dochodzimy do największego plusa. A największym plusem jest moim zdaniem bateria o pojemności 200 mAh, która potrafi trzymać nawet miesiąc. Oczywiście jeżeli będziemy intensywnie korzystać z lokalizacji i innych funkcji sportowych, wtedy ten czas drastycznie się zmniejszy. Jednak 14 dni to raczej minimum, do jakiego może nas przyzwyczaić ten zegarek. Nie zapomnijmy również, że Amazfit Bip posiada normę odporności IP68, czyli bez problemu możemy zanurzyć się w nim w słodkiej wodzie nawet do 30 cm. Amazfit Bip posiada pasek, który przyczepiony jest do samego zegarka na tradycyjne teleskopy. Łatwo je zmienić i odczepić. Na rynku jest sporo gadżetów do tego urządzenia, więc każdy powinien dopasować coś dla siebie. Z samych wersji kolorystycznych jest aż 4.
Przejdźmy może do samych funkcji systemu. Nawigowanie odbywa się poprzez gesty w prawo lub w lewo, góra lub dół. Do nawigacji służy nam wspomniany fizyczny guzik. Przesuwamy ekran w lewo, przechodzimy między opcjami. Z kolei w prawo cofamy się do głównego menu. Zasada znana i intuicyjna. Wskazówki i ekran główny możemy wybrać spośród 10 wzorów. Wśród opcji znajdują się zakładki. Status, jak sama nazwa wskazuje. Zakładka monitoruje nasz ruch, ile danego dnia przeszliśmy, czy osiągnęliśmy cel. W drugiej zakładce Activity możemy włączyć nasz tryb sportowy. To właśnie tam znajdują się specjalne profile aktywności. W zależności od profilu inaczej liczone będą kalorie. Jest również aplikacja pogodowa, która dostarcza dane z internetu, choć podobno Bip posiada czujnik ciśnienia atmosferycznego, to w żaden sposób nie mogłem go zmusić do pokazania tego. Ponadto jest jeszcze stoper, timer oraz kompas i zakładka ustawień. Jeżeli chcemy się dowiedzieć trochę więcej o naszej aktywności, z pomocą przychodzi nam dość dobrze wykonana aplikacja Amazfit, która obsługuje nie tylko ten konkretny zegarek, ale i również wszystkie smartbandy. Znajdziemy tam przede wszystkim dzienny, tygodniowy, miesięczny przebieg. Bez problemu możemy zmierzyć sobie tętno. W zakładce aktywności również mamy profile, które pomogą nam zliczyć przebyte kilometry i monitorować tętno w czasie rzeczywistym. Przy okazji zapisując naszą trasę w Google Maps. W zakładce Profil możemy sprawdzić stan baterii, ale i także zaznaczyć, które aplikacje mają bezpośrednio wyświetlać komunikaty na zegarku. Warto również wspomnieć, że dzięki temu, że aplikacja się nie zmienia, użytkownicy starszych czy innych wersji zegarków Xiaomi mogą nadal monitorować i kontynuować efekty swoich starań. Wystarczy tylko rozłączyć poprzedni zegarek i sparować nowy, oczywiście poprzez moduł Bluetooth. Jestem ciekawy, co wy myślicie o Xiaomi Amazfit Bip. Dajcie znać w komentarzach. W opisie znajdziecie też link do sklepu wraz z ceną. Nie zapomnijcie również o subskrybowaniu kanału. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się, hej!